Anioły są wśród nas. Nie, nie te niebiańskie, te bez skrzydeł. Anioła można odnaleźć w drugim człowieku, w przyjacielu, który poklepie po ramieniu, w nieznajomym, który się do nas uśmiechnie, w pielęgniarce, która poprawi poduszkę, w mamie, która wysłucha. Gabriela Gargaś. Każda osoba, którą spotykasz w swoim życiu, ma ci do przekazania konkretną wartość. Każdej osobie, w której życiu się pojawiasz, ty również masz coś do dania. Skupię się teraz głównie na tym, co ty zyskujesz w kontakcie z inną osobą. Spotkaliście się w jakimś celu i tylko dzięki świadomej obserwacji zdasz sobie sprawę, co takiego wynosisz z danej relacji. Dzięki kontaktowi z drugą osobą zyskujesz nowe doświadczenie. Nie zawsze, a zwłaszcza na początku nawiązania relacji, uznasz je za pozytywne. Niemniej uważam, że w dłuższej perspektywie docenisz każdy kontakt. Osoba, której jest dane przebywać z tobą, wzbogaci cię o pewne zachowania, być może pomoże w zrozumieniu, czym jest bezwarunkowa miłość, szacunek lub przyjaźń. A może swoim zachowaniem pokaże, czym jest zazdrość, obłuda, strach, brak zaufania, pycha, zdrada bądź przemoc słowna. Dzięki przeżyciu konkretnej sytuacji, konkretnego zachowania będziesz wiedział, co jest dla ciebie dobre. Uświadomisz sobie, jakie zachowania innej osoby sobie cenisz i jakich potrzebujesz. Również będziesz wiedział, jakie postępowanie nie jest według ciebie właściwe. Być może kiedyś doświadczyłeś zła od innej osoby, wskazując jej dobro, ale wówczas i tak utwierdzałeś się w przekonaniu, co jest dla ciebie właściwe. W istocie jedna osoba w konkretnej relacji zawsze jest dla drugiej bardzo dobrym nauczycielem. Staraj się zachować spokój w przypadku, gdy w kontakcie z drugą osobą doznajesz przykrości bądź przemocy. Przekonaj się, że brak panowania nad emocjami do niczego dobrego cię nie zaprowadzi. W spokoju szukaj rozwiązań poprawiających obecną sytuację. Staraj się dostrzegać w każdym doświadczeniu pozytywne wartości. Osobiście wierzę w to, że każda, nawet traumatyczna lekcja odbywa się po coś. Zauważ w każdej osobie, z którą masz określoną relację, osobistego nauczyciela. Z każdej lekcji wyciągaj odpowiednie wnioski.